Przeciwwiatrowych, ale
To właśnie nazywam timingiem, czyli dobrym wyczuciem czasu. Chyba możemy już powiedzieć, że kwalifikacje ma za sobą.
tak, i czeka go ciężka walka w samym konkursie.
O, ten skok był naprawdę niezły. O, bardzo udany skok.
I myślę, że będzie bardzo wysoka punktacja.
To właśnie nazywam timingiem, czyli dobrym wyczuciem czasu. A teraz niezłe lądowanie, nie sądzisz?
I odległość niczego sobie. Ładny skok.
Wyszedł z progu wspaniale, zobaczymy, jak będzie dalej. Nareszcie pokazał, co w nim tkwi. Wydawało się, że nie potrafi się obudzić.
Ale miał świetne wybicie, prawidłowa sylwetka.
Bardzo udane odbicie. No nie wiem, co ty o tym sądzisz?
Może nie był to spektakularny skok, ale myślę, że jeszcze zobaczymy.
I znowu, kolejne dobre wyjście z progu.
Świetnie. Wspaniałe wybicie.
Udane lądowanie i w ogóle naprawdę dobry skok.
O, widać, że ten zawodnik trenował odbicie. Niedobrze, bardzo niedobrze.
To na pewno. Właśnie oglądamy jednego z najlepiej zapowiadających się skoczków.
Brawo, brawo!
Ten skok będzie trudny do pobicia w tym konkursie.
O, widać, że ten zawodnik trenował odbicie. To naprawdę świetny skok.
O, ten skok był naprawdę niezły. Uuu, ten skok musiał przyspieszyć tętno jego konkurentów.
No ale jestem przekonany, że tak...
To właśnie nazywam timingiem, czyli dobrym wyczuciem czasu.
No jestem ciekaw, czy ten skok zapewni mu zwycięstwo.
Wydaje mi się, że nie wchodzi to w rachubę. Wyszedł z progu wspaniale, zobaczymy, jak będzie dalej. Fatalne lądowanie. Jak myślisz, dlaczego? Przecież poprzednie skoki tego zawodnika naprawdę dawały nadzieję.
Świetnie, ten zawodnik jest na naprawdę dobrej drodze. Ciągnie, to bardzo dobry skok.
O, tym razem rewelacyjny najazd.
Nie, ten skok nie zapewnił miejsca.
I znowu kolejne dobre wyjście z progu. Właśnie takie skoki chciałbym oglądać w całej drugiej serii.
A ja nie tylko, w kolejnych konkursach.
Wyszedł z progu wspaniale, zobaczymy, jak będzie dalej. O, bardzo udany skok.
I myślę, że będzie bardzo wysoka punktacja.
I znowu kolejne dobre wyjście z progu.
Dobrze, dobrze, ładnie, a fatalnie w końcówce upadek.
Muszę powiedzieć, że ten dzisiejszy konkurs wygląda koszmarnie. Wyszedł w doskonałym momencie. Myślę, że tak, a nawet może dzisiaj niewiele skoczyć dalej od niego. Ładnie pociągnął, bardzo ładnie.
Ten zawodnik właśnie spadł o kilka pozycji, ale w moim osobistym rankingu. Świetnie, ten zawodnik jest na naprawdę dobrej drodze. Czy teraz cokolwiek może pójść nie tak?
Wszystko zależy od tego, jak skoczą pozostali.